Cześć! No więc, co słychać w naszej karierze? Co się zmieniło? Ano tak, od ostatniego razu no, mamy pasę zwycięstw, więc bardzo się cieszę. Wygraliśmy w trzeciej rundzie F A Trophy dwa do jednego z Southampton United u siebie, tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem kibiców. Stan finansów wygląda to teraz sześćset dziesięć tysięcy na plusie, więc tu jest fajnie. Czeka nas teraz trzy mecze w lidze, nawet cztery, więc liczę tutaj na no, remisy, zwycięstwa, porażki. No też przyjmę. Wiadomo, któryś z tych meczów na pewno się przegra, jeśli wyjdziemy innym składem, dlatego że mm, dlatego że tabela wygląda w ten sposób. Jesteśmy na miejscu pierwszym, mamy dziesięć punktów do drugiego miejsca, zatem mamy bezpieczną przewagę. O, Taylor będzie zawieszony w tym meczu, co teraz zagramy. No dobrze, w bramce oczywiście Bor, na prawej Okeowo, zagra Samsa, nie ma niestety. Jest, co się dzieje z Samsem, zawieszony, dobrze, rozumiem. No to tutaj zagra Taylor również zawieszony. No dobra, na lewej e, widziałbym Martinsa, w takim razie tutaj zagra może Kelly albo Oseni. No nie, przepraszam, ty idziesz z powrotem tutaj. Tutaj zagra Kelly z Richardsonem, Dinsmore z Delwatersem, rzecz jasna. Na prawej zagra McLeod z Davisem. W ataku widzimy Moriarty'ego razem z Vicarsem. Oseni. Może Hull. Dalej Brown, Azes i tym razem Lukier.
No dobra, panowie, gramy u siebie. Oczekuję pełnego zaangażowania oraz, no, żeby kibice poczuli, poczuli, mieli radość z tej waszej gry. Po drugiej połowie będziemy widzieli, ilu jest kibiców gości, ilu jest kibiców naszych. Zauważyłem, że te statystyki nie pokazują, więc później to sobie ocenimy. Jak na razie po jednym strzale oddanym. dwudziesta druga kolejka ligowa i teraz Bor, piękna parada. Świetna parada. No, ta bramka, ta, ta piłka zmierzała w okienko. Las. No widać, że goście nie przyjechali tu się oczywiście bronić. Stwarzają sobie sytuację, ale trzeba pamiętać, że gramy bez kilku podstawowych zawodników, między innymi Samsa i Taylora. Richardson do Vigarsa, Vigars. Próba do uruchomienia Moriarty, Moriarty, ale strzał zablokowany na Pio. Jeszcze drużyna, jeszcze, jeszcze okazja dla drużyny Ashford, ale nie wiem, co zrobił teraz Elliot. Dwie żółte kartki już ma na naszym koncie. Kelly i Moriarty. No panowie. No. Będzie groźnie. No. Brak zdecydowania. Ajola. No i karny. Kelly oddaje sytuację stuprocentową dla gości. No, czy Borg wybroni? jeden do zera przegrywamy w trzydziestej trzeciej minucie. Zdopingujmy naszych piłkarzy. Może coś się uda. Jowo. Bell Waters. Ale ten strzał. Bardzo niecelny.
Wrzutka. McLeod, jeszcze Moriarty. Tak, strzał z całej siły, ale zablokowany. No wywalczył rzut rożny, ale mógł podać, mógł podać. Ale niestety nie ta liga jeszcze na takie zagrania. Linsmore. Dobrze, utrzymujemy się przy piłce. Richardson, McLeod. McLeod. Myślałem, że będzie rzut karny, ale niestety, niestety nie. No, chciałbym remis, ale jeśli ma być porażka, no też przyjmę na klatę. No a teraz była bardzo ładna parada. Bardzo dobra obrona naszego bramkarza. Kelly. Do Richardsona. Richardson. Martins. Do Borka. Kelly. Dobrze, Vigars powalczył. Dale Waters. Davis. Świetne wypuszczenie, ale troszkę za mocne te podanie było do Vigarsa, ale świetny, świetny, świetny pomysł. Kelly się teraz zdecydowanie myli. Braknie po prostu ogrania. Nie dziwię się. No i co? Wybijamy? No ale mamy Borka. No. Bork na razie moim zdaniem najlepszym graczem drużyny Ashford United w tym meczu. Kelly. Mięciutko, pole karne, ale drużyna gości przejmuje piłkę. Rob, Prescott, wrzutka na pole, na połowę przeciwnika swojego, ale my to odzyskujemy. Vigars, Vigars, gol! Piękny strzał Vigarsa! I mamy jeden do jednego. Zobaczmy, jak ten strzał był mierzony, jaki ten strzał był profesjonalny. Vigars, przyjęcie i z lewej nogi, prawą sobie przyjął, z lewej strzelił. To fenomenalny gracz. To dwie nogi sprawne, super.
Będzie wrzutka na pole karne. Czy Richardson? Niestety. I już kontra gości. Prescott. Czy Martin sobie poradzi? Nie, niestety, ale tutaj Dale Waters. Super. Vigars. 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 Ten strzał do udanych nie należał. pięćdziesięciu dziewięciu kibiców gości, więc tysiąc, no dziewięćset, na pewno siedemdziesiąt kibiców będzie drużyny Ashford United, więc spora grupa. Dobrze, że remisujemy. Zyskujemy zatem jeden punkt, ale jeszcze nie ma końca spotkania. Przeprowadźmy jakieś zmiany. Pewnie są potrzebne. I oto tak, Okeowo. Myślę, że Okeowo zastąpi do Hull. Martins, Ginsmore i Dale Waters. Myślę, że Dale Waters zejdzie, wejdzie Brown. No i trzecią zmianę możemy przeprowadzić Davis. Żółtą kartką wejdzie Azes. Trzy zmiany w siedemdziesiątej minucie. Myślę, że ważne zmiany. Zobaczymy, jak się jednak przełoży na wyniku. Ale teraz wchodzą nasi piłkarze. Dokonały się trzy zmiany. Zobaczymy, czy coś to da. Hull. Do Martinsa, Martins do Browna, Brown, świeży powiew, świeżych sił. Do McLeoda, McLeod. Tak, tutaj troszkę za późno. Bywaters próbował wbiec, ale świetny przechwyt Hula. Od razu w pole karne. McLeod, no nie, tak nie podamy. Dobrze, do Kelly'ego. Kelly, wrzutka do na pole karne, ale tutaj Moriarty przegrywa. Sal Azes, dobrze, dobry przechwyt w powietrzu, Brown. Vigars i gol, ostry kąt i dwa do jednego. Piękna bramka tego gracza, tego piłkarza. siedemdziesiąta szósta minuta. Drugi gol, drugie trafienie w tym meczu. Fajnie to sobie rozegrali, ale Brown super zagrał na wolne pole i Vigars znowu z lewej nogi.
Mamy dwa do jednego, ale jeszcze nie koniec spotkania. osiemdziesiąta piąta minuta. Klas. Rzut wolny. Strzał i Borg broni. Piękna parada. Dobry strzał, bardzo dobry strzał, ale Borg tutaj świetna parada. Klas, znowu on. Ale teraz niecelnie drużyna gości wykorzystuje ten swój stały fragment gry. Gaz dwie brameczki w tym meczu. Pool. Podanie do Browna. Pool, świetne. I Richardson, gol! Trzecie trafienie Matta Richardsona w tym sezonie. To było dobre. Chyba wszystko wskazuje na to, że Ashford United zdobędzie trzy punkty kolejne w ligowej lidze. Coś niewspania-, coś wspaniałego ta drużyna gra. Awansowaliśmy do Vanaramy i mamy pierwsze miejsce. Od razu Beniaminek z marszu. No coś wspaniałego, tak jest. Uuu, jaki strzał. Dobre to było. To szkoda, że nie wszedł bramki. Była piękna bramka. Bramkarz był kompletnie zaskoczony. Richardson na wolne pole. Liczymy na szybkość McLeoda. Tak, on robi. Winsmore. Moriarty jeszcze rzut groźny. Kelly. Winsmore. Świetnie. Będzie jeszcze rzut, będzie okazja. Czy będzie strzał, czy będzie chyba próba dośrodkowania będzie. pięćdziesiąta trzecia minuta spotkania. Doliczony czas gry. Koniec! Ashford United prowadzi trzy jeden, wygrywa to spotkanie, mimo że do przerwy przegrywał zero do jednego. Ta drużyna jest fenomenalna. Dobra robota, podobała mi się panowie. Brawo, brawo, brawo. pięćdziesiąt jeden punktów. Bardzo dobrze. No, za następny praktycznie jeden dni, jeden dzień przerwy i kolejny mecz, więc liczę na to, że znaczy liczę, no wiem, że będą e, pod, e, o, mamy pięć lat wygraną. Super.
Drużyna będzie podmęczona, więc będą wprowadzane zmiany. Moriarty ukarany żółtą kartką, tak, czyli już go nie będziemy mieli. Będzie pauzował jeden mecz, bo zdobył pierwszą żółtą kartkę w tym sezonie. A przypomnijmy, że co pięć, pięć, dziesięć, piętnaście, yy, wszystkie yy, rozgrywkach angielskich. No jesteśmy w roli faworyta zdecydowanie, bo gramy z ekipą, która jest na dziewiętnastym miejscu. No ale nie będziemy grali podstawowym składem. Ostatni ostatni mecz, świetna skuteczność. Niech tak będzie. Analiza obecnej formy. Jest to nasz młodzieniec. Przyjmuje oferty. Mam nadzieję, że pozostanie tutaj z nami dwudziestego ósmego grudnia, czyli po świętach. Nie, jeszcze przed Nowym Rokiem. A to już nie. Zajmie teraz dziewiętnaście. No, będę jeszcze bardziej powolny. Gra się typowa, do każdego meczu są pozytywne nastawienie. Okej. Okay. Jak to się poukłada. Start. Spotkamy tutaj Laszlo, skrytykujmy. Oseni, Brown, Brown również zostanie skrytykowany za treningi, tak samo i Oseni. Bor, świetnie. Na treningach nic tego, więc zostanie pochwalony. Moriarty oczywiście również. A tutaj już śpimy, bo się samo zapadło. Nasze młodzieniaszki nie trenują. No, zarząd kibice oczekują wygranej. My też. dziewiętnaste miejsce, więc tutaj trzeba punkty zdobywać. Trzeba celować te punkty.
Zapewnić sobie awans miejsca, żeby nie grać w barażach, bo baraże to nie loteria. Uda się, to się uda. Puchary. Na razie Ashford United zawodzi, jest drużyną pucharową, bo radzi sobie wyśmienicie we wszelkich takich właśnie rozgrywkach. Bentley, ok. Wybierzmy sobie skład. Bot na bramce. No właśnie, to nie zagra, zagra Bentley po kontuzji. No dobrze, musi zagrać słowo. Na lewej e, zagra e, Hull. W środku bym widział Samsa. Dalej e, zagrasz z, z Kellym, bo Taylora nie ma. Albo z Osenim będziesz musiał zagrać. Ok. Tutaj na wsparciu będzie Wright z Richardsem. Na prawej zagra Azez, na lewej zagra Infey. Tutaj zagra Jackson Davis z Lukirem. Niech to będzie tak. Teraz tak. Kelly. Waters. Nie, Waters nie bardzo. Dobrze, Bentley. Brown. McLeod. Mocno pomieszany skład, no ale taki musimy wystawić. Krótka przerwa, więc drużyna, piłkarze podmęczeni. Wyjazdowy mecz. Nie spodziewam się zwycięstwa. Albo remis, albo porażka. Ale zobaczymy. Mamy w bramce Bolta. Już pierwsza żółta kartka dla drużyny gospodarzy.
Irsi Bort. Świetna interwencja. No mówię, ten Bort nam tutaj powinien zrobić dużo pracy. O, już mamy dwie żółte kartki. Więc w kartkach dwa do jednego dla Ashford. Azes. Dośrodkowanie. Ale tam. Oseni. Uj, mięciutko, Lukir i a. Nie było spalonego, a jednak. Simpson. Sans. Jo. No, żeby tutaj znowu karnego nie było. Uuu. Mocny strzał. No, może być groźnie, ale Bort ratuje tutaj sytuację. Świetny, świetna parada. No i siedem jeden od razu nota. trzydziesta siódma minuta i wciąż zero do zera. Simpson. I wybijamy. No, teraz małe nieporozumienie między Bortem a Chiellini i tracimy bramkę. Nie, między Osenim nawet. Oseni przepuścił się sporo ważnych piłek, więc yy, indywidualnie, panie Oseni, weź się w garść.
Można byłoby go w ogóle zmienić. Kto by tu mógł wejść? Właśnie nie mamy środkowego obrońcy. Kelly mógłby go ewentualnie zmienić. Więc niech tak będzie. Okeowo. Nie mamy tutaj do zmiany kogo. Kiedyś ostatnio był, grał dobrze w tamtym sezonie. Tutaj się strasznie, strasznie opuścił. Może dlatego, że nie gra często. No ale niech będzie. Musimy mieć takiego zmiennika właśnie na wypadek kontuzji, ale Kelly chyba wydaje się być lepszym od Oseniego jednak graczem. Właśnie. O, też teraz pomyłka, ale dobrze, bo siedemdziesiąta trzecia minuta spotkania. Smith. Bo. Czy drużyna Ashford będzie stać pomimo takiego składu wyrównać? Penny, ale niedokładnie. Richard. U. Penny. Penny! osiemdziesiąta minuta spotkania i Ashford United na wyjeździe przegrywa jeden do zera. Azes. Mięciutko, Kelly! Lincoln. Zagranie do bramkarza. Dobrze, Wright. Od razu do Lukira, ale Lukir nie zdąży.
I Aziz przerywa tą te podania drużyny przeciwnej. Sams, Richards, Fej, Fej do Okeowo. Okeowo z pierwszej piłki Luki! Broni Terry. No i chyba będzie porażka. Ashford United przegrywa. Tak jest. Tego się można było spodziewać. Byliśmy słabi i tyle. No ale najważniejsze, że mamy dziesięć punktów takiego zapasu. Teraz yy, mecz za dwa dni, który no będzie też, trzeba będzie go wygrać. Także to będzie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.